Cześć, siemanko, witam na piątkowym live'ie, a dziś ogramy grę Popslinger Vol 2. Grę otrzymałem w ramach współpracy od takiej specjalnej strony, czyli Keymailer, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję. Jest to bardzo, jak dla mnie też ciekawa, jestem ciekaw, co to za gra, jak to będzie się prezentowało. Twórcą gry jest Funky Ken Creative, taka firma, która stworzyła właśnie tą drugą część tej gry, czyli Popslinger 2. Zapowiada się ciekawie. Czekajcie, sprawdzę, czy wszystko śmiga. Dobra, elegancko działa. A więc zdrówko za piątkowy live'ik. Zdrówko. Jest to tak zwana gra bardziej indie, mniejsza produkcja oczywiście, ale chętnie ją dzisiaj przetestuję na kanale. Jeszcze raz dzięki firmie Keymailer za podesłanie kodu do prezentacji, aby wam zaprezentować na live'ie. Jest to taka gra z typu chodzona strzelanka z grafiką taką komiksową, coś w stylu Battletoads ostatniego. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak się będzie grało. A więc poczekamy na pierwszych widzów. Napiszcie mi, czy dobrze mnie słychać, czy nie za głośna muzyka. Twórcą gry jest Funky Ken Creative. No dobra, a więc zaczynamy.
Popslinger Volume 2. Loveless.
No i tutaj mamy opcję oczywiście. Jak grać, czyli strzelamy X-em. Tutaj ładujemy combo, jak naładuje się combo, to trójkątem odpalamy. Tu special combo, kółko to unik, L2 to strafe'y. Tutaj mamy kolejne combo, żeby zrobić to jak R2 i trójkąt.
No i chyba wszystko wychodzi. Co tu mamy, co tu mamy? No dobra, zaczynamy.
Where are we headed?
Tutaj mamy taką mapę. No i uderzamy do tego budynku.
Marion Heartfelt.
Amateurs! A stadium of all places. Do those creatures play sports here?
Grafika to taka, mówię, jest to tak jakby trochę komiksowa.
Just how long ago was this built?
Those are some very nice questions.
Przypomina Battletoads ostatnie.
Absolutely nobody. A better question is, what are we moving into the action?
No niestety nie mamy polskiego języka, a szkoda, bo tu jest taka trochę historia, widzę.
And why does this place look like a temple?
Czyli musimy znaleźć,
Oh, so you do have a sense of wonder.
jakby powiedzieć,
Is it as keen as...
You're a corny hag, and nobody loves you.
Adventure's what you love, right? Let's check this place out then.
idolkę disco.
Right.
I właśnie pomaga nam taka, widzicie.
Are you ready?
I jedziemy. Musimy, widać, strzelać do tych królików takich. I ładujemy sobie combo.
Oh, let's make this interesting, shall we?
This place is strangely traditional, but it feels very bizarrely constructed. How wonderful!
Yeah, no for subtlety here, Granny.
No i widzicie, ładuje nam się też te combo. Jak nie wykorzystamy, to ucieka. Jest to taka chodzona strzelanka.
Play with me. Let's go, Granny.
I jak włączymy, to mamy tą pomagierkę, jakieś tam combo strzela wychodzi.
It's time to play. Let me help you.
Aha, i dostajemy dzięki temu tarczę, widzicie? Jak te specjalne.
Great.
We should get some souvenirs, dog girl.
<clears throat>
Maybe an antique?
You're the only antique here.
Let's make this a... Let's go, Granny.
Oh.
Good luck with... Let's go, Granny. Excellent!
Oh. Oh.
Play with me. I seriously hope we don't go up any more stairs.
Oh, it's a good workout. Didn't you say you wanted action?
No i musimy oczywiście zlikwidować na planszy wszystkich
That's not what I meant.
Exercising is one of the most important actions of them all.
przeciwników.
You're doing great.
Dum, dum, dum. Great! It's time to play. Let's go, Granny. You're in for a world of fun.
Aha.
The main field. I have a feeling we're about to find out whoever runs this place, dog girl.
Look out, Granny!
<sighs> That was close. Thanks for the heads up.
Don't thank me yet.
Tell your mascot to shut her trap!
I mamy jakiegoś bossa.
Home team's here.
Mascot? Do I really look like a mascot to you?
A terrible one. Your spirit sucks!
Looks like we found one of your kind, dog girl.
Hey, watch it, Granny. This sicko is nothing like me.
You may be right. She doesn't have doggy ears for one.
Seriously?
What kind of dummies are you? Did my sister send you?
Sisters?
I have bad news for you. I'm the star player here, and I always bring the heat.
Oh, great.
Amateurs, step up to the plate or you're out! You will be disciplined into the 3 F's. Physics, force, finesse. It all comes together in a perfect game. Just watch me destroy you before halftime.
Fine, we'll play. Just know I...
Yeah, like who taught you grammar.
That's more like it.
And I could do without your slasher movie reject look. Go get her, Granny. Clean house or whatever.
Time to bust this case!
You're as good as gone. Don't let the enemy freak you out.
Aha, i mamy starcie z bossem.
Time to test our truth!
Time to teach you the laws of motion, losers. Let's play ball! Dodge this! Amateurs! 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 My swing's just getting warmed up. Get ready to feel my friction! Amateurs! Dodge this! Heatless scum!
Trzeba uciekać.
Dodge this! Dodge this! Heatless scum!
Czekaj, gdzie ty? Zaraz jej kombosa jakiegoś rzucimy.
You're not pulling an upset on me, you uneducated amateurs! I'm bringing my A game to your B team! Amateurs! Heatless scum!